Ułamki zwykłe w zamianie jednostek, jednostek masy i długości. Za pomocą ułamków zwykłych mogę też zamieniać jednostki. Uwaga, pięć centymetrów, jaka to część metra? Zacznijmy od tego, że żeby mieć pełny metr, żeby mieć pełny metr, potrzebuję mieć w komplecie sto centymetrów, czyli jeden pułk metra ma sto żołnierzyków centymetrów. sto centymetrów to komplet pełny metr. Ale tutaj przyszło tylko pięciu. Pięciu na razie jest na zbiórce spośród stu. Czyli pięć centymetrów to pięć setnych metra. Popatrzmy na drugi przypadek. cztery milimetry, jaka to część centymetra? Żeby mieć komplet centymetr, centymetr tworzy armia dziesięciu milimetrów. A ilu przyszło na zbiórkę? No tylko czterech. Pozostałych sześciu jeszcze nie przyszło. Więc mój ułamek to jest cztery spośród dziesięciu. Tak jak gdyby mi oddały cztery osoby pracę spośród dziesięciu. Albo ktoś dostał cztery punkty na dziesięć, czyli ma cztery dziesiąte pracy. Kolejny przykład. czterdzieści dwa metry, jaka to część kilometra? Żeby mieć pełny kilometr, potrzebuję armię tysiąca metrów. A ilu przyszło żołnierzyków? czterdziestu dwóch. A ilu jest, żeby był komplet? tysiąc. Czyli moje rozwiązanie to czterdzieści dwie tysięczne. Kolejny przykład. trzynaście centymetrów, jaka to część metra? Metr, przypominam, komplet to jest sto centymetrów. Przyszło trzynastu żołnierzyków, czyli mam trzynastu spośród oczekiwanych stu. sześćdziesiąt jeden metrów, jaka to część kilometra? Kilometr pełny to jest tysiąc metrów, a przyszło sześćdziesiąt jeden, czyli mam sześćdziesiąt jeden spośród tysiąca, sześćdziesiąt jeden tysięcznych kilometra. dziewięć milimetrów, jaka to część centymetra? Znów trzeba sobie przypomnieć. Centymetr ma w sobie dziesięć milimetrów, wtedy jest komplet. Przyszło tylko dziewięciu żołnierzyków. Już blisko, ale to jest na razie dziewięć dziesiątych. Kolejny przykład jednostek długości. dwa centymetry, jaka to część decymetra? Znowu przypominamy sobie, decymetr ma w sobie w komplecie dziesięć centymetrów. Przyszło tylko dwóch. Dwóch z dziesięciu to dwie dziesiąte decymetra.
dziewięćdziesiąt pięć centymetrów, jaka to część metra? Metr ma w sobie sto centymetrów. Aha, czyli mianownikiem będzie sto. Przyszło dziewięćdziesięciu pięciu żołnierzy ze stu. Odpowiedź dziewięćdziesiąt pięć setnych metra. sześć decymetrów, jaka to część metra? Przypomnijmy sobie, metr to dziesięć decymetrów. jeden metr to dziesięć decymetrów. Przyszło tylko sześciu, więc mam sześć spośród dziesięciu. To tyle, jeśli chodzi o jednostki długości. Różne przykładowe się pojawiły. Teraz jednostki masy. siedemdziesiąt dwa deka. Jaka to jest część kilograma? Trzeba sobie przypomnieć, kilogram to sto dekagramów. To jest komplet. Przyszło siedemdziesiąt dwa, czyli mam siedemdziesiąt dwie setne. O, mój biedny mazak tak czekał, że się podsuszył, ale spróbujemy, jeszcze da radę. siedemdziesiąt dwie setne kilograma. Mianownik zależy od tego, ile większa jednostka ma w sobie jednostek mniejszych. pięćset siedemdziesiąt jeden kilogramów, jaka to część tony? Tona ta większa zawiera w sobie tysiąc kilo, to jest jej komplet. Przyszło na zbiórkę pięćset siedemdziesiąt jeden żołnierzy, więc pięćset siedemdziesiąt jeden czeka, żeby uzbierało się ich tysiąc. Odpowiedź pięćset siedemdziesiąt jeden tysięcznych tony. Jaką częścią kilograma jest osiemset siedemdziesiąt gramów? Kilogram zawiera w sobie tysiąc gramów. Do mnie przyszło osiemset siedemdziesiąt gramów, czyli mam osiemset siedemdziesiąt ze spodziewanych tysiąca, czyli osiemset siedemdziesiąt tysięcznych kilograma. Ostatnie trzy przykłady zamiany jednostek. Dwa dekagramy, jaka to część kilograma? Przypomnijmy sobie, kilogram to sto dekagramów. Zatem dwa dekagramy to zaledwie dwa ze stu, dwie setne kilograma. dziewięć gramów, jaka to część dekagrama? Dekagram dziesięć gramów, dziewięć gramów, dziewięć dziesiątych dekagrama. siedemnaście kilo, jaka to część tony? Tona w komplecie ma tysiąc kilo, a ilu przyszło żołnierzy? siedemnastu. To jest tylko siedemnaście tysięcznych tony. Dziękuję bardzo.